Odszedł amerykański raper Coolio, autor takich hitów jak Gangsta's Paradise czy Fantastic Voyage. Znaleziono go nieprzytomnego w łazience w domu przyjaciela, co potwierdził menadżer artysty. Coolio nie żyje. Amerykański raper, który za życia wylansował takie hity jak Gangsta's Paradise czy Fantastic Voyage, odszedł w wieku 59 lat. W ciągu wieloletniej kariery wsławił się też jako producent i aktor. Oprócz realizacji rozlicznych projektów angażował się też w akcje charytatywne i społeczne. Coolio nie żyje. Miał 59 lat. O śmierci Coolio poinformował New York Times. Z pierwszych informacji, które trafiły do mediów, wynika, że raper został znaleziony nieprzytomny w łazience w domu przyjaciela. Trwa śledztwo, jednak na razie wyklucza się udział osób trzecich w jego śmierci. Menadżer artysty Jarez Posey twierdzi, że powodem zgonu miał być atak serca, jednak na razie tego oficjalnie nie potwierdzono. Raper odszedł około 20 czasu wschodnioamerykańskiego, 2 w nocy w czwartek według czasu w Polsce. Kim był Coolio? Znak zapytania. Coolio, a właściwie Artis Leon Ivey Jr., urodził się w 1963 roku w Los Angeles. Za życia wydał 8 studyjnych albumów. W 1995 roku do rozgłośni radiowych trafił singiel Gangsta's Paradise, który stał się jego największym hitem. Próbował też swoich sił jako aktor, a jego utwór Here It Goes użyto w popularnym serialu Kenan i Kel. Prywatnie Coolio był ojcem 6 pociech. W 1996 roku stanął na ślubnym kobiercu z Josefą Salinas, z którą rozwiódł się 4 lata później. Od tego czasu raper starał się trzymać swoje życie prywatne z dala od mediów. Pudelek składa kondolencje rodzinie i bliskim zmarłego.